Cześć, nazywam się Ewa Olszewska, ATME YOGA i dzisiejsza praktyka będzie o naszych barkach. Zajmiemy się naszymi barkami. I ta praktyka będzie wypełniona neuromobilizacjami, ogromem dobrego ruchu, masującego ruchu, więc mam nadzieję, że będziesz czuła, czuł się po tym bardzo dobrze, zrzucisz trochę ciężaru ze swoich barków. Zaczynamy sobie w siadzie skrzyżnym. Jeżeli masz ochotę, usiądź na podwyższeniu, na kocu, na poduszce. I kiedy znajdziesz wygodną dla siebie pozycję, zrób kilka krążeń barkami. Na razie raz jednym, raz drugim, taki bardzo, bardzo masujący, przeciągający ruch. Raz jeden bark do tyłu, raz drugi. Niech te barki ruszają się niezależnie. Troszkę tak w takim tanecznym ruchu. Niech to będzie niesymetryczny ruch. Super. I to samo do przodu. Krążymy sobie raz jeden, raz drugi bark i oczywiście na początku możemy wyizolować ten ruch do barków, ale po chwili może pozwól sobie, żeby klatka piersiowa podążała razem z barkami. Super. Ekstra. I wracamy sobie do centrum. Wydłuż kręgosłup, wyciągnij się, przyciągnij barki do uszu. I z wydechem opuść, wyobrażając sobie to, jak już zrzucasz ciężar ze swoich barków. Wdech unieś do góry. Wydech opuść. Wdech góra. Wydech opuść. Super, zostawiamy już barki w dole. Unosimy ręce do góry. I wyciągnij ręce do góry, może nawet sięgnij raz jedną, raz drugą ręką do nieba. I kaktusie ręce. Ściągnij łopatki w dół pleców. Pomyśl o tym, że chcesz barki, łopatki ściągnąć w dół. Ręce do góry, wdech. Wydech w dół. Ręce góra. Wydech dół. I jeszcze raz wdech góra. Wydech dół. Świetnie. Przyciągamy przedramiona do siebie, zaokrągli plecy. Z wdechem otwieramy, przeciągając klatkę do przodu, ale przede wszystkim ściągając łopatki na plecach. Wdech do przodu. Wydech do tyłu. Wdech do przodu. Wydech do tyłu. Zastawiamy ręce już tutaj. I podobne ćwiczenie, które robiliśmy przed chwilą, robimy teraz. Krążenie barkiem prawym do tyłu i lewym do tyłu. Prawy, lewy. Niech łopatka przetacza się po Twoich plecach, niech masuje Twoje plecy.
Świetnie. I może teraz równomiernie, symetrycznie robimy krążenia barkami, łopatkami na plecach. Świetnie. Rozluźniamy ręce. Odkładamy sobie prawą rękę na górnych plecach. Robimy skłon prawego ucha do prawego barku i zostając tutaj przez chwilę, dociskając sobie opuszki palców w różnych miejscach na górnych plecach, dociskamy, poruszamy troszkę głową, zmieniamy miejsce, poruszamy głową. Super. I szukamy sobie jakichś ciekawych doznań. Niech te doznania będą bardzo delikatne, 3 na 10. Super. I zamieniamy stronę, lewe ucho do lewego barku, lewa ręka na prawe górne plecy. I delikatnie dociskamy opuszki palców, poruszamy głową. Bardzo odkręcający, masujący ruch. I jeszcze kilka razy. Zmieniając sobie ułożenie dłoni, szukając sobie jakiegoś sweet spotu. Ok, wracamy do centrum. Przechodzimy do klęku podpartego. W klęku podpartym układamy sobie barki nad dłońmi. I zatrzymując się tutaj, zatrzymując tułów i miednicę, staramy się zrobić krążenia barkami do przodu. Łokcie są wyprostowane, głowa jest w przedłużeniu kręgosłupa, plecy są wydłużone. I krążymy sobie tylko barkami. Dajemy sobie czas, żeby nauczyć się ruchu, żeby znaleźć ten ruch w ciele, poczuć ten ruch w ciele. I krążymy do tyłu. Łopatka na plecach, łopatki na plecach poruszają się na boki, przyciągają do siebie. Ściągają się w dół pleców, do góry. Wszystkie kierunki. Zatrzymujemy ten ruch, zadzieramy stopy i siadamy sobie na piętach. Super. Kiedy dotrzesz tutaj, kaktusie ręce, łokcie ugięte, zaplatamy ramiona, ramiona orła, prawa ręka pod lewą, przyciągamy dłonie do siebie. Jeżeli okaże się, że tutaj będzie to trudne, przytulamy się, bo zawsze jest dobry moment, żeby dać sobie przytulasa. Unosimy łokcie na wysokość barków, odsuwamy przedramiona od siebie.
Zostań tutaj na chwilę z oddechem. Super. Ręce do góry, wdech. Wydech, przyciągnij łokcie do brzucha, broda do mostka. Możemy sobie zaokrąglić tutaj nawet górne plecy. Wdech, ręce do góry. I wydech dół. I jeszcze raz ręce do góry z wdechem. Wydech, zaokrąglamy, opuszczamy ręce i pokołysz się przez chwilę tutaj w dole. Do prawej, do lewej strony. Super. Rozplatamy ręce. Oczywiście, jeżeli stopy na Ciebie krzyczą, możesz unieść miednicę w każdym momencie. W kaktusie ręce, zamieniamy stronę. Lewa ręka pod prawą, łączymy dłonie albo dajemy sobie przytulasa. Łokcie na wysokości barków, odsuwamy przedramiona od siebie. Chyba płynie motorówka. Ręce do góry z wdechem, łokcie do brzucha. Jeszcze dwa razy. Wdech, góra. Wydech powolutku dół, przyciągając brodę. Wdech, ręce do góry. I wydech, przyciągnij do brzucha, zaokrąglij plecy. Jeżeli masz ochotę, pokołysz się przez chwilę do prawej, do lewej strony, ale starając się kołysać raczej ramionami niż całym ciałem. I rozpleć ramiona, rozluźnij zupełnie. Robimy skłon do przodu, tak żeby rozluźnić już stopy. Unosimy tułów. Unieś ręce do góry obszernie. Wielkie krążenie. Po prostu unosimy sobie jak najobszerniej ręce, dłonie do klatki piersiowej. Rozluźnij ramiona. Na chwilę rozluźnimy stopy, byliśmy na i lewa stopa. Świetnie. Stajemy sobie na szerokość bioder. Ta pozycja ma być bardzo wygodna. Wyciągnij ręce do boków i zadrzyj dłonie. Teraz wyobraź sobie, że stoisz, jesteś Indiana Jonesem i stoisz w wąskim tunelu, który się zamyka, więc chcemy zadrzeć dłonie, czyli tak jakbyśmy opierali sobie dłonie na ścianach, wyprostować ręce, bo musimy odepchnąć te ściany od siebie. I przyciągamy sobie teraz barki do uszu i z wydechem opuszczamy. Barki do uszu. Opuszczamy, szukamy sobie doznań 3 na 10. Nie musimy czuć dużo, albo wręcz nie chcemy czuć za dużo. Chcemy czuć delikatne linie napięcia gdzieś w okolicy ramion, może okolicy środkowych palców. Zostawiamy barki w dole, lewe ucho do lewego barku, prawe do prawego.
I zamieniamy powolutku barki cały czas w dole, łokcie wyprostowane, dłonie zadarte i opuszczamy tylko głowę na tyle, żeby czuć znowu 3 na 10, nie więcej. Super. Wracamy głową do centrum, rozluźniamy ramiona, możemy sobie chwilkę poskakać. Świetnie. O, lecimy dalej. Ale zrobimy sobie krótką przerwę od neuromobilizacji. Unosimy ręce do góry z wdechem. Dłonie przed klatkę piersiową. Jeszcze dwa razy wdech, góra. Możesz się tutaj troszkę poprzeciągać. Wydech, dłonie przed klatkę piersiową. Wdech do góry. Możemy za każdym razem znaleźć troszeczkę inny ruch dłoni. Wracamy rąk, wracamy sobie do klatki piersiowej. Super. Lecimy dalej. Ta sama pozycja. Ręce wyprostowane, dłonie zadarte. Barki są w dole, bo to już robiliśmy przed chwilą. Uginając łokcie, przyciągamy wnętrza dłoni do siebie, czyli ta dłoń jest cały czas zadarta. Wyobrażamy sobie, że mamy telefon na dłoni i chcemy odebrać telefon. Zaraz będziemy odbierać telefony. Teraz możemy poczuć, że to napięcie, te linie napięcia przenoszą się aż do okolicy małego palca. Barki w dole, unosimy do góry. Dół i góra. Jeszcze kilka razy. Cały czas odkręcamy wnętrze dłoni do głowy, mały palec za siebie. Super. Zostawiamy barki w dole, prawe ucho do prawego barku, lewe do lewego. I kilka razy przenosimy głowę raz do prawej, raz do lewej strony. I jeszcze raz na każdą stronę. I rozluźniamy się, wstrząsamy nogi, ramiona. Tym razem odkładamy sobie dłonie na biodra. Robimy kilka krążeń biodrami w prawą stronę. Ruch bioder pomoże nam też rozluźnić nasze barki i w lewą stronę. Cudownie. Wyciągamy ręce przed siebie, chowamy małe palce. Odkręcamy sobie teraz dłonie w dół do podłogi. Odkręcamy na zewnątrz. Świetnie. Przeciągamy ręce za plecy i zostajemy tutaj cały czas zadzierając dłonie, cały czas odkręcając ręce na zewnątrz. Przyciągamy barki do uszu, z wydechem opuszczamy. Przyciągamy, opuszczamy. I jeszcze 3, 2. I ostatni raz zostawiamy barki w dole. Prawe ucho do prawego barku, lewe do lewego. Barki są w dole, ręce przeciągamy mocno do tyłu, mocno odkręcamy na zewnątrz, ale szukając sobie tego poczucia 3 na 10. I szukamy sobie tych odczuć, linii napięcia. Możemy troszkę sobie kombinować z tym ułożeniem rąk. Więc jeżeli czujesz, że w jakimś miejscu czujesz fajniej, to pójdź w to miejsce, zaufaj sobie, swojemu ciału. I rozluźniamy ramiona, wytrząsamy. Super, cały czas zostajemy sobie stopami na szerokość bioder. Kolana są ugięte, więc będziemy uginać sobie kolana mięciutko, jak sprężynki. Ramiona wzdłuż ciała, luźniutkie i kołyszamy sobie ręka do przodu, do tyłu, odkręcając klatkę piersiową za rękami. I staramy się teraz, żeby to nogi napędzały ręce, więc te ręce są luźniutkie, puszczamy barki, ręce są jak mokre ręczniki przyczepione do ciała. Luzujemy barki, luzujemy, puszczamy jeszcze. Zostań tutaj przez chwilę ze mną. Świetnie. I wytracamy tą moc. Zatrzymujemy się w centrum. Unieś z wdechem i z wydechem skłon do przodu. Z wdechem unieś tułów do połowy. Wydech, skłon. Unieś tułów, ręce do góry, wdech. Opuść ręce, zapleć dłonie za plecami, przeciągnij ręce za plecy. I z wydechem zaplecionymi ramionami skłon do przodu. Rozpleć ręce i powędruj dłońmi na początek maty do psa z głową w dół. I kiedy dotrzesz do psa z głową w dół, możesz troszkę poruszać tutaj barkami. Może zrobić kilka krążeń, kilka ruchów. Przejdź do pozycji deski, barki nad dłonie, z kolanami albo opuszczamy się do leżenia na brzuchu. Przechodzimy do pozycji sfinksa, układając przedramiona równolegle i zatrzymując się w krążeń barkami. To tak jak w pozycji barkami, łopatkami tutaj. Od do tyłu.
Obszerne krążenia głowy w bezruchu. Ok. Ściągając łopatki, unosimy lewy łokieć, przekładamy prawą rękę pod klatką piersiową do lewej strony i opuszczamy klatkę, lewą rękę, odkładamy sobie głowę na ręce. Jeżeli macie kostkę, poduszkę, koc, możecie podłożyć sobie pod głowę i zostajemy tutaj na kilka spokojnych oddechów. I powolutku wracamy do pozycji sfinksa. Zamieniamy stronę, unosząc prawy łokieć, przekładamy lewą rękę z klatką, odkładamy klatkę, odkładamy głowę. Staraj się tutaj rozluźniać tą przestrzeń łopatek. Wróć do pozycji sfinksa. Odkładamy sobie dłoń, łokcie.
Podążać za mną. Przechodzimy sobie do pozycji dziecka, odkładając pośladki na piętach, wyciągając ręce przed siebie. Kiedy dotrzesz tutaj, pokołysz biodrami do prawej, do lewej strony i odpychając się dłońmi od podłogi się poruszaj jeszcze barkami, poprzeciągaj się troszkę, podkręcaj. I kiedy znajdziesz już przestrzeń dla siebie, złóż dłoń przed praktykę i uśmiechnij się do siebie. Mam nadzieję, że Twoje barki się czują teraz dobrze. Daj mi znać, jak się czujesz. Dziękuję Ci pięknie za tą praktykę. Namaste.